Moi kochani, zrobiłam już całą paterę lizaczków ciasteczkowych, tak zwanych cookie popsów i pokażę Wam na ostatnich, jak ja to robię. Jak rozpuściłam czekoladę, ja akurat rozpuściłam w mikrofali, przygotowane wcześniej z zatopionymi patyczkami ciasteczka. Obtaczam w czekoladzie i żeby nie stukać, ja mam taki sposób, że nadmiar czekolady, która potem i tak nam spłynie na dół, nadmiar czekolady delikatnie ściągam łyżką i takiego lizaczka maczam sobie w posypce. Jest coś takiego. Stawiam i następny. Zanurzam. Staram się oczywiście, żeby patyczka nie ubrudzić, by wyglądało estetycznie. Znowu nadmiar ściągam. Nie całość oczywiście, ale delikatnie nadmiar. I znowu maczam w posypce. I tak postępuję z wszystkimi. Różnią się tylko posypką, gdzie część zrobiłam z takich igiełkowych, część z mieszanek. Ważne jest, żeby zatopić tą końcówkę, która wchodzi do ciasteczka, żeby zatopić właśnie tutaj w czekoladzie. I tak kończę. Tak wyglądają moje gotowe. Teraz idą do lodówki i są gotowe.